Kolejną plagą dzisiejszych czasów jest tak zwane uzdrowicielstwo okultystyczne. Ja wiem, co to znaczy łzy w oczach matki, która może tylko patrzeć i czuwać przy dziecku, czy ojciec. Wiem, co to znaczy. Dlatego rozumiem tych ludzi i dlatego o tym mówię. Bo nie mogę się pogodzić z tym, że ogromna liczba kanali i oszustów na krzywdzie ludzkiej i na cierpieniu, na krzyżu robi ogromny biznes, dając złudną nadzieję tam, gdzie jej nie ma. Z tym się nigdy nie pogodzę. Bo na takich spotkaniach jak te spotykam ludzi, oni publicznie nie powiedzą, ale po spotkaniach przychodzą, bo publicznie się wstydzą. Stracili majątki na uzdrowicieli. Majątki, fortuny, bo obiecywał, że ich dziecko z zespołem Downa czy z porażeniem mózgowym będzie zdrowe. Jeździli samolotami, na całym świecie szukali, niektórych było stać na to. Obiecywał, że będzie dobrze. I świadectwa matek. Jedna z nich mówi, obiecywał 6 seansów, 8, 12, 15, 20. Po 2 latach ponad, mówimy do niego, człowieku, obiecywałeś 6. Jeździmy już ponad 2 lata regularnie. A tu z dzieckiem gorzej. Mówiłeś, że będzie dobrze. Potrzeba więcej seansów. Jak to więcej? Z dzieckiem jest jeszcze gorzej. Tak, bo to szczególny przypadek. Potem się okazało, mówi ta kobieta, że tych szczególnych przypadków to było więcej. Wszystkie te ciężkie to były szczególne. I ona mówi, nie mamy więcej pieniędzy. No to sprzedaj dom. Dom? Ona mówi tak, jakby jej ktoś maskę z głowy zdjął, okulary spadły. Mówi, no szatana jakby ujrzała. Człowieku, dom? Przecież ja mam inne dzieci. Dom to jest to, co mamy wspólnego. Dom to jest serce, to jest wspólnota. Jak ja bym mogła sprzedać dom i co z innymi dziećmi? To co, mówi, to dla ciebie dom ważniejszy od zdrowia dziecka? Kanalia. W Polsce mamy ponad 40 tysięcy gabinetów uzdrawiania. Ponad 40 tysięcy gabinetów uzdrawiania niemedycznych. Nie myśleć o lekarzach w tym wypadku. Ludzi, którzy trudnią się jakąś formą uzdrowicielstwa. Legalnie zgłoszonych. A nie mówię o pani Czesi, wujku Władziu, dziadku tam Kaziku, którzy fuchę na lewo jeszcze robią i nie są nigdzie protokołowani. 40 tysięcy ludzi. Jeżeli przyjmiemy statystykę, że do danego człowieka idzie 10 osób dziennie, To daje nam na jeden dzień 400 tysięcy osób. Przepraszam, dobrze mówię? Tak, 400 tysięcy osób. 10 dziennie to daje nam 400 tysięcy osób. W ciągu 10 dni, jeżeli tylko 10 dziennie idzie do uzdrowiciela, przewija się przez te gabinety 4 miliony ludzi. Skala zjawiska jest przerażająca. Gdyby to działało, to w ciągu roku nie powinniśmy mieć chorych w Polsce. Powinni tryskać zdrowiem, kochani. A się okazuje, że jest coraz gorzej. Kościół przygląda się wielu zjawiskom. Nie od razu w danym zjawisku widzi się zło, trzeba czekać nieraz na owoce. Tak jak Kościół spogląda na jakieś objawienie, ludzie już krzyczą, Matka Boża się objawia, już by tego papieża chcieli udusić, żeby szybko coś tam ogłosił. Spokojnie. Pan Jezus pozostawił jedno ważne kryterium. Po owocach ich poznacie. I nieraz trzeba czekać na owoce. I niestety coraz więcej sygnałów jest, że po różnych praktykach uzdrowicielskich coraz większa liczba ludzi kończy u lekarzy, psychologów, psychiatrów i u egzorcystów. Dlaczego? I tu wracamy do źródła. Ci ludzie są przekonani, niektórzy w dobrej wierze, że mają jakąś energię uzdrowicielską. Powiem wam szczerze, szukałem w chrześcijaństwie, dyskutowaliśmy to w gronie księży, w gronie profesorów. Nie ma w historii chrześcijaństwa zjawiska jakiegoś, że jakiś święty ma jakąś energię, którą wysyła i pompuje w drugiego człowieka. Nie ma. Jeżeli jest dar uzdrawiania, jest on zawsze rozumiany jako dar modlitwy o zdrowie. Święty Ojciec Pio, którego większość z was zna, kiedy ktoś mu mówił, że on uzdrowił, to wyrzucił z kościoła. Nazwał tego człowieka bałwochwalcą, czyli złamałeś pierwsze przykazanie. Ja tylko się modlę, Bóg uzdrawia. Ojciec Pio odmawiał nawet modlitwy tym, którzy mówili, ojcze, może byś go uzdrowił. Odmawiał modlitwy. Ja tylko się modlę.